Na tych targach trzeba być. Wie o tym firma MTI z Rybnika, dla której coroczny przyjazd do Exposilesia jest już obowiązkową pozycją w kalendarzu.
Firma istnieje od 1991, czyli już 22 lata funkcjonuje na rynku.
W tym czasie sprzedała na nim ponad 1000 urządzeń o najwyższym stopniu zaawansowania.
Umożliwia toczenie długich detali. Maszyna jest sterowana dwukanałowo na sterowaniu fanuk, dzięki czemu potrzebne są dwa programy, jedno na wrzeciono główne, drugie na przechwytujące.
Bo oprócz jakości wykonania liczy się odpowiedni system będący sercem podobnych dzieł techniki,
Jest tym samym, czym dla każdego laptopa jest Windows. Umożliwia nam programowanie tej maszyny.
która staje się dzięki temu małą linią produkcyjną.
Ma wiele możliwości, których w normalnej tokarce nie spotkamy. Jest tam wrzeciono przechwytujące, które może po przechwyceniu kontynuować obróbkę detalu, co zmniejsza ilość przemocowań. Praktycznie detal spada na gotowo.
Jednak nawet najlepszym produktem trzeba jeszcze zainteresować klientów.
Handlowcy oczywiście mają tu największy wkład, bo muszą w gąszczu konkurencji przekonać do naszego produktu i przekonać do firmy.
Co jest łatwiejsze o tyle, że dystrybuowany przez rybnicką firmę sprzęt to produkcja najwyższej jakości, a współpraca z zagranicznymi partnerami układa się znakomicie. Potwierdzają to m.in. Brytyjczycy.
Recently, there's been a lot more improvement in terms of finance. Leasing is available now, and it's becoming much more westernized in its approach. And we're finding the market has grown a lot in the last 3 or 4 years because of that. And I would say just to carry on with that approach is the best solution, really.
Stały partner tego wydarzenia na pewno się o to postara.
Chcemy utrzymać strukturę obecną, czyli utrzymać współpracę z tymi producentami, których na rynku oferujemy. Oczywiście szukamy nowych produktów dla uzupełnienia oferty.
Z którą zapewne zapoznają się wszyscy odwiedzający przyszłoroczną edycję targów.